Impreza trzydziestolecie Szarży, zarąbista impreza, fantastyczna organizacja, mnóstwo dinozaurów, ludzi sprzed lat trzydziestu, dwudziestu, dziesięciu. I co ciekawe, bardzo wielu z tych ludzi, jakich sobie przedstawiam na przykład, to nie znają się nawzajem. Ci ludzie, którzy trzydzieści lat temu tworzyli Szarżę, nie znają tych, którzy przyszli dwadzieścia lat temu i ci nie znają tych, którzy są tu od dziesięciu lat. I okazuje się, że ta wymiana pokoleń następuje cały czas, a oni wszyscy czują się niesamowicie z Szarżą związani. Czyli to znaczy, że Szarża ich ukształtowała. Czyli niesamowitą rolę odegrała Szarża w tym, że jakby zbudowała taki, taką, taki sens wspólnoty. I to jest po prostu naj, najcenniejsza rzecz, jaką sobie można wyobrazić, jeżeli chodzi o Szarżę. Nie mówiąc o tym, że dzisiaj setka młodych ludzi zorganizowała tą imprezę. To znaczy, że stu młodych ludzi uczyło się pracy społecznej, organizacji takich dużych imprez. No oni są po prostu w ten sposób przygotowywani do, do życia, do dorosłego życia. I to w zasadzie jest to samo. Ja pamiętam moje studenckie czasy, dokładnie tak było, kiedy przyszliśmy tutaj do Szarży na zaliczać W F w ramach, no, jazda konna była zaliczaniem W F-u na S G P I S-ie i wsiąkliśmy z kilkoma kolegami na długi czas i nauczyliśmy się właśnie, jak można budować taką niesamowitą organizację. Bo to nie tylko zabawa, ale też praca społeczna i odpowiedzialność ogromna. Konie, gospodarowanie tym całym gospodarstwem. Ogromna nauka na całe życie. I w zasadzie to dzięki Szarży potem mogliśmy poradzić sobie z własnymi przedsiębiorstwami, z pracą, z odpowiedzialnością i wieloma innymi rzeczami. Niesamowita sprawa. Takie, takie moje przemyślenie na temat Szarży.
Super.